Czy Sauda pokona Moaba? Oto jest pytanie. Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Dzisiaj testujemy naszą nową postać na nowej mapce, a do tego jeszcze zagram sobie na Chimpsie. Jako że na naszej mapce będzie dostępny balon, będę musiał taktykę lekko zmienić. Tutaj już próbowałem tego Chimpsa przechodzić. Powiem, że bardzo łatwo idzie, ale dokładnie mówię, taka taktyka. Za chwilę wam ją oczywiście zademonstruję. Pierwsze co oczywiście nasza Sauda. Ja ją stawiam w tym miejscu. Powiem, że to jest bardzo dobre miejsce, ja już widziałem różne miejsca. I w tym miejscu jest ona stawiana i w tym miejscu jest ona to samo jeszcze stawiana. I ja polecam to miejsce, bo naprawdę jest to mega, mega łatwiutkie. Pamiętajcie, gramy na Chimpsach, więc wszystko jest o wiele trudniejsze. To jest poziom jakby chyba tak naprawdę hardzik z wyłączonymi punktami knowledge, bez możliwości zarabiania, więc żadnej wioski tutaj, żadnej farmy tutaj nie postawimy. Sporo, sporo oczywiście zmian, ale dobrze. Jak długo ona sobie tutaj radzi? Oj, bardzo długo. Tak naprawdę ciągle nie musieliśmy nic jeszcze robić, ale ja postawię w tym miejscu snajpera. Snajper jest z powodu tego, że na tej mapce jest jeszcze Gold Balloon, a Gold Balloon zdecydowanie według mnie najlepiej jest rozwalać snajperem. Postawienie snajpera w taki oto sposób, nawet czystego snajpera, spowoduje to, że ten balonik będzie dostawał obrażenia. Golden Balloon charakteryzuje się tym, że on ogólnie odskakuje. Że jeśli go uderzycie, to on leci gdzie indziej, przeskakuje troszeczkę dalej do przodu mapy i snajper to jest o tyle dobry, że on zawsze go trafi. No przynajmniej na tej mapce w większości jest w stanie go trafić. Zobaczcie, tutaj widzi mniej więcej wszystko. Z drugiej strony uwierzcie mi, że też jest bardzo, bardzo podobnie. Oczywiście na samych krańcach nie widzi, ale on nigdy nie skacze na sam kraniec. Maksymalnie skoczy gdzieś w to miejsce, czyli koło naszej biedronki, to jest chyba maks, ile on może sobie tutaj podskoczyć. Ważne oczywiście, Sauda bije kamo. Tak, bije kamo, więc to jak najbardziej jest tutaj już załatwione w tym momencie. Więc naprawdę powiem, że bohater jest mega dobry. W tym momencie możecie już powoli, tak troszeczkę, powoli oczywiście, zbudować sobie alchemika, busnąć go troszeczkę do góry jak najbardziej. No i go zostawić w takim razie. I nasza Sauda już z alchemikiem tym bardziej radzi sobie do rundy 40. No może nie 40, ale ja przynajmniej w międzyczasie coś będę jeszcze budował, ale na pewno zbudujemy sobie alchemika pod 4, 2, 0. Problemem głównym właśnie są tu jeszcze lidy, bo lidów niestety ona nie bije, ale że ta mapka jest bardzo długa, czy bardzo długa jest tutaj w tym fragmencie pośrodku, tam gdzie jest nasza Sauda, to w większości dajemy sobie z tym oczywiście radę. Nie stanowi tego większego dla nas wyzwania, tym bardziej, że jeszcze nasz alchemik tutaj też oczywiście rzuca tymi miksturkami, więc nam pomaga w przypadku bicia naszych tu właśnie opancerzonych baloników. Wielu z was zadaje sobie pewnie pytanie, czy Sauda jest aż taka silna. 39. runda i ona sobie radzi spokojnie, bez większego problemu. I ja zrobię cały materiał, gdzie będę porównywał Saudę z innymi bohaterami, tak samo z tymi samymi zestawieniami. Ale dobra, czy Sauda pokona Moaba? Oto jest pytanie. Czy pokona Moaba?
And still cuts a tomato.
<laughs> No właśnie, to jest jej faktyczna moc. I dobra, w tym momencie już możemy zacząć budować się troszeczkę jeszcze coś dobudowywać. Ale też nie przesadzamy oczywiście. Budujemy wioskę. Wioska będzie służyła nam tylko i wyłącznie po to, żeby dać jej jeszcze większego speeda, bo speed jest fajny. Fajnie tego speeda oczywiście mieć. Damy speeda dla snajpera i damy mu tylko bicie tutaj leadów, żeby nam troszeczkę on pomógł tutaj oczywiście. No i damy tutaj możliwość bicia camo dla naszego snajpera. Tak, dajemy specjalnie tutaj upgrade'ik dla snajpera, no który nie jest nam aż tak bardzo potrzebny oczywiście, ale no on został, pamiętajcie, ja zbudowałem tego snajpera tylko i wyłącznie w tym celu, żeby poradzić sobie z Golden Balloon, bo Sauda nie pokonałaby go, a że mamy jeden życie, to nie chcę sprawdzać, czy Golden Balloon może nas pokonać w taki sposób, bo to byłoby słabe, gdybyśmy przegrali przez Golden Balloon tylko dlatego, że Sauda nie jest w stanie za nim latać za każdym razem, a tak samo gramy na Chimpsach, więc mamy tylko jedno życie, a Golden Balloon mógłby nas tutaj rozwalić. Ale ceramika bez problemu. Bez problemu. 12 tysięcy na plus na Chimpsach. To się mało kiedy zdarza, że aż tyle macie pieniążków na plusie. Dlatego też mówię wam, no Sauda jest bardzo ciekawy, naprawdę jest bardzo ciekawy bohater i no mam mieszane uczucia co do tego bohatera. Ale dobrze. Ale czy Sauda sobie poradzi do końca? Nie, nie poradzi sobie. 63. runda to jest ta, kiedy Sauda już odpuszcza. Gdybyśmy patrzyli się tylko i wyłącznie na poziom, na rundę, którą mamy aktualnie, musielibyśmy stwierdzić kategorycznie, że to jest najsilniejszy bohater. Ale pamiętajcie o jednym. Ta mapa jest stworzona dla Saudy. To jest mapa dla niej. Stworzona stricte dla niej, więc porównywanie tej postaci, tego bohatera z innymi herosami na tej mapie jest bez sensu. Jest bez sensu, bo zauważcie, gdyby ta mapa była linią prostą, czy Sauda byłaby dobra? Oczywiście, że nie, bo nie ma tych okrążeń wokół siebie. Więc to jest jakby ta główna rzecz, którą ludzie zapominają, że Sauda jest dobra, oczywiście jest bardzo dobra, ale mapa robi swoje. Dobrze, i ja na Chimpsach, znaczy ogólnie w ogóle na tej mapie gram cały czas z Ultra Juggernautem i wam bardzo tą postać polecam, tym razem ze Speedem. I dlaczego ze Speedem?
Jest to związane z tym, że i tak czy siak widzimy to, co najważniejsze, bo zobaczcie, widzimy ten fragment mapy właśnie po środku, a że to jest Juggernaut, to jego pociski się odbijają.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Ustawione w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, praktycznie każdy jego pocisk odbija się od tego żywopłota, który jest wokoło. I to jest mega mocne. On jest po prostu przekozacki. Przekozacki. I w tym momencie tak naprawdę, no, ja zbierałem już na piąty tier alchemika. Teraz nie będę tego robił, bo wiem, że sobie z tym nie poradzę. Że w pewnym momencie okazuje się, że jednak jest troszeczkę za słabo tutaj z damage'em, więc będziemy musieli coś dobudować. Ale spokojnie, to będzie dopiero około rundy 80.
Big, red, and spicy!
Ale BFB, zobaczmy sobie. Zobaczmy sobie, jak wygląda BFB. Naprawdę mówię wam, że tutaj jest taka paranoja się dzieje. Jak widzimy, jak ta postać sobie radzi, to jest aż szok. Zobaczcie. Zero, zero problemu. Oczywiście pamiętajcie, że jest jeszcze tutaj z nami już w tym momencie Ultra Juggernaut, a on jest naprawdę mega mocny. On jest naprawdę mega mocny, więc no nie można teraz powiedzieć, że Sauda jest taka silna. No nie no, teraz ona potrzebuje już asekurację, bo 63. runda jest naprawdę ciężka. Sauda jej nie pokonuje na tej mapie nawet. Chyba żebyśmy jej dali speeda od inżyniera. Ze speedem od inżyniera faktycznie by sobie dawała ona radę, no ale nie będziemy go dawali. Nie będziemy dawali tutaj żadnego inżyniera, bo mamy już Ultra Juggernauta i zbieramy teraz na coś o wiele, wiele silniejszego, czyli na alchemika wiecznego. Ale żeby go zbudować, to jeszcze będziemy potrzebowali jeszcze jedną postać, no ale to w swoim czasie wam powiem. Umiejętność specjalna naszej Saudy, czyli nasz tutaj ten migający taki nożyk, czyli ten oto skill,
Clean cuts and still cuts a tomato.
jest mocny. On jest bardzo mocny oczywiście, ale ja wam polecam go nie używać. Nie używajcie go w ogóle, zostawiajcie go sobie zawsze, jeśli coś wam ucieka. Czyli jeśli już nie jesteście w stanie czegoś klepnąć, jakiś jeden balonik wam ucieka, tym bardziej na chimpsach właśnie, to używajcie tylko i wyłącznie tego. Do normalnej zabawy, jeśli jest balon na środku, oczywiście musi być on na środku, używacie noży.
Still cuts a tomato.
Noże są o tyle fajne, że one zawsze wtedy zostaną na środku, bo one zawsze biją balonik pierwszy. Nieważne, gdzie on jest na mapie, jeśli jest pierwszy, to zawsze on dostanie ten damage. Polecam wam bardzo mocno postawić sobie jeszcze na tej mapie. No właśnie, to jest ta postać, którą jeszcze będziemy stawiali. Będzie to snajper. Tylko że snajpera postawcie najdalej jak się da. Tak, żeby on nie uzyskał tego buffa od alchemika, żeby on nie zabrał wam buffa dla Saudy oraz dla Juggernauta. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby on tutaj nie brał w tym udziału. I jako że jest on teraz poza wioską, sprawdzałem.
Nie ma miejsca, żeby postawić go tak, żeby był i w zasięgu wioski, i w zasięgu alchemika. Wiele to robiłem testów, wiele tutaj szukałem miejsc, inaczej, żeby ustawić wszystko. Jedynie co mogłem postawić na środku alchemika i wtedy stawiać jednostki wokół tego i wtedy jesteśmy w stanie to jakoś zmieścić, chociaż też mam wątpliwości, czy wszystko by się wtedy udało ładnie zrobić, bo tu byłby alchemik, więc tutaj teoretycznie musiałby być snajper i resztę ułożenie też takie byłoby. Nie wiem, czy to by się zmieściło idealnie. Nie mam pojęcia. Dlatego też polecam wam taki oto design do pod 023 i tak to zostawiamy już. I tak naprawdę z tym setupem lecimy teraz już pod zebranie na piąty tier alchemika. Z tym, że oczywiście patrzymy się ciągle, czy gdzieś nie przegrywamy, wtedy używamy skilla i lecimy do przodu. Mapka jest przyjemna, mapka jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Polecam wam sobie ją przejść na hardzie i zróbcie sobie chimpsy. Właśnie tą taktyką. Bardzo mocna. No i będziemy mieli Zonguś teraz. Zonguś, jak widzicie, radzimy sobie bardzo dobrze. 45 tysięcy. Bardzo dużo oczywiście. Tylko ciągle muszę się patrzeć tutaj, też wam to polecam. Patrzcie się, czy wam przypadkiem jakiś jeden balonik nie ucieka, bo to później jest smutne, jeśli wam coś ucieknie. Potem mam tego skilla odnośnie Saudy, żeby móc właśnie takie uciekające baloniki sobie klepnąć. Boję się bardzo właśnie tych golden balon, ale myślę, że z dwoma snajperami ustawionymi jeden pod strong, drugi pod first. Spokojnie sobie chyba z nimi poradzimy, tak mi się wydaje, więc Zonguś, Zonguś, hello, hello. Pamiętajcie, że te noże na Moaby nie są dobre. To nie jest oczywiście pod Moaby, to jest bardziej pod balonik, który wam gdzieś tam próbują też uciekać. W ogóle Sauda jest odnośnie uciekania chyba tutaj bardzo, bardzo mocna. Ząg, jak widzicie, jest już leciutkim wyzwaniem, ten pierwszy, prawda? Bo jeszcze skill jest dosyć niski, dopiero 13, dopiero później naprawdę te damage lecą w kosmiczne jakieś tam wartości. Ale no mamy 81. runda, jeszcze do naszego tutaj pełnego boosta potrzebujemy ile? 15 tysięcy. To nie jest dużo, to nabijemy w 3-4 rundach spokojnie, więc o, widzicie, w tym momencie chyba nam uciekają już one. Czy też nie? Jeszcze nie? Jeszcze chyba nie. Ale wiem, że w tej rundzie właśnie jest pierwszy problem się pokazuje, bo to jest bardzo dużo oczywiście baloników, więc też, no, znaczy bardzo dużo sterowców, czyli BFB. Więc tutaj jest ten właśnie problem, ale osobiście, co sądzicie odnośnie tych BFB, tych Moabów? Bo to są te nowe, prawda, te limitowane. Mnie się one nie podobają. Szczerze, mnie się one nie podobają, dlatego skończy się tutaj Wielkanoc, to od razu je usunę, bo nie chcę ich. Nie chcę, widzicie, w tym momencie właśnie była pierwsza ucieczka.
Było właściwie widać pierwszą ucieczkę, ale tutaj nas bardzo mocno Juggernaut jak najbardziej ratuje. Więc warto go mieć, warto go mieć, bo naprawdę wam może on skórę uratować. Jak już będziecie mieli zbudowany piąty tier alchemika, to jest troszkę łatwiej wtedy, więc wtedy już takich większych problemów nie ma. No ale i tak czy siak do tego czasu musicie mieć to na uwadze, żeby tego skilla używać. Dobra, więc zbieramy. Jeszcze tylko 800, to już jest bardzo malutko, oczywiście za chwilkę to już powinno być, więc spokojnie sobie zbudujemy już teraz upgrade'ik i już w tym momencie jest mniej więcej spokojnie, bo każdy dostaje tego buffa. Non-topper, on też powinien dostać tego buffa. Tak czy nie? Ej, ej, hej, hej. Czemu tego buffa jeszcze nie otrzymał? Jest, dobra, w porządku. Troszkę się zdziwiłem, bo szczerze mówiąc myślałem, że otrzymam go od razu instant, ale nie, ale nie. No i dobra, i teraz tutaj budujemy sobie Elite Defendera. I tak naprawdę to mogłoby już być wszystko, że będziemy mieli bardzo dużo pieniążków, no możecie jeszcze się pokusić o inżyniera, coś w tym stylu. Czemuż by nie, czemuż by nie. Oczywiście, no on jest mocny, on jest naprawdę mocny, 260 tysięcy, ale nasza Sauda 218. Wcale aż tak bardzo nie odstaje oczywiście naszego Ultra Juggernauta, który no wiadomo, że jest kozakiem, tym bardziej na tej mapie, gdzie no mapa jest dla niego też stworzona. Odbijanie się od tych wszystkich żywopłotów jest mega, po prostu mega. A zapomniałbym pierwsze DDT.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Pierwsze DDT. Dosyć łatwo poszło, ale oczywiście już próbowały uciekać, więc to też no warto mieć na uwadze, że te DDT jednak wam będą chciały uciekać. Dlatego też budujemy tutaj Elite Defendera, żeby wiecie, asekuracyjnie coś tam mieć jeszcze do obrony. Tutaj mnie się bardzo dobrze grało z inżynierem, ale no mówię, jak już to jest Golden Balloon, to tego snajpera musiałem jednak zbudować. Więc dobrze, budujemy cię, Elite Defender. No teraz będzie żyła stabilnie, teraz będzie żyła bardzo stabilnie, więc myślę, że teraz mogę sobie już pozwolić na naszego tutaj właśnie kolegę, a że mamy tutaj naszego alchemika, to będę chciał go postawić jednak bliziutko, żeby też zyskał jakiś tam bonus. Mały, bo mały, no bo będzie iść ścieżkę środkową odnośnie boostów, ale zawsze lepiej go mieć, jeżeli nie mieć, prawda? No tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że chyba lepiej go sobie strzelić. I postawimy sobie sentry guny i pójdziemy w tą właśnie ścieżkę pod tego naszego buffa. Jak teraz z wami? Bez problemu, bez problemu. Ale tu mówię, teraz on też bardzo mocno tutaj nam pomaga z tym wszystkim. 400, ale zobaczcie, zobaczcie jedno. Sauda znowu wygrywa, bo Sauda bije z bliska. Więc jeśli oni podchodzą tutaj do środka, kręcą się tutaj wokół niej, to ona wtedy ma bardzo wielki damage, bo ona w ogóle ma pierwsza chyba bardzo dużego. Bardzo dużo balonika może być jedno to jednocześnie. 420 tysięcy, 500 tysięcy. No, różnica już jest. Różnica już jest znacząca. No Sauda jest kozacka. Jest po prostu przekozacka. Ale to mówię, to też pamiętajcie, wynika z tej mapy. Ta mapa jest dla niej. To jest jej mapa.
To jest jej mapa. Niepotrzebnie chyba skilla użyłem w tym momencie. Dobra, ale to nie zapłacę za to, że tego skilla użyłem bardzo dobrze, bo się troszkę wystraszyłem, że hej, użyłem tego skilla chyba w złym momencie. I dobra, w tym momencie leci nam armia DDT. DDT, 20 DDT. Tutaj warto już mieć tego skilla, jednak z nim uważać. I co jest ważne, ten skill bije DDT na shotach chyba z tego, co zauważyłem. Teraz używamy skilla. Czyścimy sobie mniej więcej tutaj mapę. Już jest, powinno być już stabilnie, mi się wydaje. Już powinno być stabilnie. No właśnie. Ten skill jest w stanie rozwalić całego DDT. Calutkiego. Więc warto o tym wiedzieć. I teraz oczywiście speeda dajemy Saudzie. Ja tu normalnie używam bota, no bo mnie się nie chce tego klikać. No tutaj trzeba niestety to przeklikać w tym momencie. W tym momencie trzeba to niestety przeklikać. Więc na to nic niestety nie poradzimy. I ja tutaj pójdę pod speeda? Pod speeda, pod warstwę, pod stunowanie. Nie wiem szczerze mówiąc, pod co będzie tutaj lepiej pójść. Nie mam pojęcia w tym momencie, co będziemy tutaj lepiej rozwinąć, żeby tutaj, wiecie, pomóc w przypadku... Oczywiście tutaj mowa teraz, żeby pomóc w przypadku Bada, bo Bad będzie dla nas troszeczkę tutaj lekkim problemem. Lekkim problemem będzie dla nas Badzik. Znaczy ja ogólnie na tej mapie go jeszcze nie pokonałem. Pokonałem to oczywiście Impoppable, bez problemu żadnego oczywiście. Ale jednak z tym Badzikiem jednak nie miałem styczności jeszcze na Chimpsach. Troszeczkę się go dygam, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Ale myślę, że tak dla pewności może postawię Saba. Może Sabikiem będę się bronił, ale nie wiem, czy w ogóle jestem w stanie tyle pieniążków zarobić do tego czasu. Chyba nie. Chyba nie jestem w stanie tyle pieniążków zarobić, bo to jest oczywiście najprostszy sposób na pokonanie Saba, na pokonanie Moaba, Bada naszego. Potrzebujemy do tego 16 tysięcy. To jest dużo. 16 tysięcy to jest bardzo dużo, oczywiście, więc nie wiem, czy jestem w stanie aż tyle nazbierać. I to jest największy właśnie problem. Nie jestem w stanie, czy wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, czy tyle nazbieram. Ok, skill leci. Jak widzicie, trzeba skilla po prostu użyć. I myślę, że to będzie chyba wszystko. Poradzimy sobie? Poradzimy sobie. Dobra, super. Bardzo, bardzo fajnie. Teraz było to opancerzone DDT. Tutaj niestety nie mamy skilla już, więc to trzeba mieć na uwadze. Więc dlaczego musimy wyjść? Poradzimy sobie? Poradziliśmy sobie, dobra. I mamy naszego kolegę. Dobra, mógłbym tam to zbudować spokojnie. Dlatego też, no, skoro nie mogę nic za bardzo innego tutaj wykombinować w tym momencie, postawię więcej tych naszych kolegów, żeby po prostu go klepały. Po prostu, żeby go klepały one. Wiecie, zawsze to jest troszeczkę tych warstw powinno pójść. Chociaż czy snajper jest dobry na tą postać akurat, a czy na tego? Chyba niekoniecznie. Chyba niekoniecznie on jest aż taki dobry, prawda? No ale już w tym momencie powinno być w miarę stabilnie. Mamy skilla jak coś, więc możemy skilla użyć spokojnie. W przypadku DDT Nie ma problemu. I teraz skilla już trzymamy, by coś się tam działo, coś nam próbowało uciec. Używamy teraz skilla. I mamy to. Mamy to. Pokonaliśmy Chimpsy na czarnej ramce bez problemu. No dobra, lekkie było oczywiście, ale jak widzicie, spokojnie daliśmy radę. No i w tym momencie mam pokonane już Chimpsy tutaj. Powiem, że mapka jest prosta, bardzo, bardzo prosta, bardzo fajnie jest ją przechodzić. No i Sauda radzi sobie wyśmienicie tutaj. Więc zachęcam Was do zagrania. Dzięki wielkie, do kolejnego materiału. Łapki w górę. Dzięki wielkie.